Spotykamy się na wernisażu wystawy fotografii pana Pawła Władysława Płócienniczaka, którego mam tutaj po swojej prawej stronie.
Ja chciałbym zachęcić, ponieważ książka to nie tylko wspaniałe zdjęcia, ale również do każdego z tych zdjęć wspaniała historia.
Państwa serdecznie. Cieszę się, że mogliśmy się tu dzisiaj spotkać. Jestem ogromnie wdzięczna za ten dzień, za to wydarzenie, za tą wystawę, ponieważ jest to nasze ostatnie wspólne wydarzenie i dzieło, ponieważ Paweł zamarzył o, o tym, aby mieć więcej czasu na swoje pasje, na fotografię i nie tylko. I z końcem lutego przechodzi na emeryturę, a mi z kolei upływa umowa powołania na dyrektora Krotoszyńskiego Ośrodka Kultury i z miesiącem marcem też kończę pracę. Dziękuję bardzo, Pawle, za Twoją pracę. Gratuluję Tobie Twoich pasji cudownych i fotograficznych, i muzycznych, i graficznych, pisarskich, poetyckich i tak dalej. Cieszę się, że będziesz miał teraz więcej czasu na te pasje Twoje. Będę, będzie mi Ciebie bardzo brakowało. A Państwu życzę wszystkiego dobrego.
Warto było zrobić te wszystkie zdjęcia. Parę lat chodzić po polach, lasach i tam mokradłach. Warto było dlatego, żeby was wszystkich tutaj zobaczyć. Bardzo dziękuję, że przyszliście. Oglądajcie te ptaki, one są przepiękne, są jakby ideą wolności. Nigdy nie wabiłem ptaków, wszystkie są sfotografowane w stanie dzikim. Nigdy nie robiłem żadnych pułapek, ani nie łapałem tych ptaków. Łaziłem za nimi, e, czasem biegałem, co jeszcze do niedawna było ogromnym wysiłkiem.
Czasami ugrzęzłem samochodem.
Czasem <laughs> ugrzęzłem samochodem. Dziękuję tych, tym wszystkim, którzy mnie wyciągali z tych e, e, padołów e, błotnych, czyli Mateuszowi, synowi, e, Marcinowi, który mnie też wyciągał, i tam jeszcze paru osobom, bo z reguły wjeżdżałem w takie miejsca, gdzie się nie powinno wjeżdżać. Dlatego chciałem pozdrowić wszystkich strażników leśnych, strażników wodnych.
Kiedy zobaczyłem książkę Pawła, to napisałem krótką recenzję. Zwada, erudycja, geniusz. Trzy w jednej linijce, trzy wyrazy. Wystawa jest, nie ma tu już młodzieży, powiem, zajebista.
No, naprawdę fantastyczna pasja poza tym, że Paweł jest poetą. Pewną wrażliwość widać, można okazywać w różny sposób i ta fotografia z tymi wierszami się fantastycznie łączy.
Ares, Aresie, chciałeś coś dodać? Przybywajcie koniecznie zobaczyć wystawę i poznać Pawła. Do zobaczenia.
Zapraszam wszystkich do oglądania wystawy. Wystawa będzie bodajże do dwudziestego ósmego lutego tutaj w Galerii Eduhektar w Krotoszynie. Warto przyjść, popodziwiać te wspaniałe stworzonka. Zapraszam, bardzo dziękuję.
Dzień dobry wszystkim, którzy to obejrzą i możecie mi pozazdrościć, że jestem w takim miejscu. Tuwim napisał Kwiaty Polskie, a Płócienniczak fotografował ptaki.
Zaczęliśmy z Pawłem, odnowiły nam się stare wspomnienia, stare kontakty. Jak się, jak się dowiedziałem, że Paweł jeszcze mi o tych, tych, tych ptakach opowiadał, tyle właśnie jak, jak tam sobie herbatę piliśmy. No i powiem, że nie, mnie nie trzeba namawiać długo, od razu tam się z, łyknęliśmy tego bakcyla i, i, i zagraliśmy tutaj z takim rodzinnym właśnie zespołem Dream Quintet kilka utworów, tak żeby tutaj umilić ten czas. No.